Dzień dobry. Ja w motoryzacji siedzę już kilkadziesiąt lat i chociaż w tym czasie samochody bardzo mocno się zmieniły, to jednak tempo zmian, jakie obserwuję w ostatnich latach, jest po prostu niewyobrażalne. I to dotyczy nie tylko tego, że pojawiła się na rynku elektromobilność, że do Europy wkroczyła motoryzacja chińska, ale także dlatego, że technologie, które znajdują się w każdym samochodzie, są po prostu niewyobrażalne jeszcze nawet dziesięć lat temu. Dziś opowiem Wam o samochodzie pod wieloma względami niezwykłym, a jego niezwykłość polega nie tylko na tym, że jest to auto z Chin, że jest to hybryda, ale także, że napęd w tym modelu jest naprawdę jeszcze kilkanaście lat temu wprost niewyobrażalny. Omoda dziewięć Super Hybrid to auto reprezentujące S U V z segmentu D. O jego nadwoziu, które ma prawie cztery metry osiemdziesiąt centymetrów długości, mówi się, że jest to taki S U V coupé. Ten samochód pojawił się kilka miesięcy temu na naszym rynku i cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Więc kiedy wziąłem go na testy, zastanawiałem się, co takiego jest w tej dziewiątce, że ludzie tak chętnie wsiadają do tego auta i tak chętnie widzieliby go w swoim garażu. No i muszę Wam powiedzieć, że po tym tygodniu jazd, a właśnie tyle e, czasu spędziłem za kierownicą tego samochodu, wydaje mi się, że po troszeczku rozumiem e, tych, którzy chcą mieć Omodę dziewięć. Zacznę od tego, że jest to auto duże, wygodne, w środku kabina pasażerska jest bardzo przestronna, z tyłu duży bagażnik ponad sześćset litrów, więc to już są walory, które sprawiają, że na przykład jeżeli widzielibyśmy Omodę dziewięć w roli auta rodzinnego, no to już tutaj ten samochód te warunki spełnia. Poza tym ten samochód jest bardzo dobrze wyposażony, jest tutaj e, prawie dwadzieścia różnego rodzaju systemów, które mają e, wspierać kierowcę i od razu uprzedzam, że e, z tymi systemami wszystkimi trzeba się bardzo spokojnie zapoznawać i to e, tym, którzy wsiedli po raz pierwszy do tego samochodu, no zajmie troszeczkę czasu, bo mm, niby są to rzeczy oczywiste, a jednak warto je poznać, bo one faktycznie bardzo pomagają e, w kierowaniu Omodą dziewięć. Ale coś, co naprawdę rzuciło mnie na kolana w przypadku tego Chińczyka, to napęd. Proszę sobie wyobrazić, że jest tutaj hybryda, hybryda typu plug-in, czyli dająca się doładować z zewnątrz, ale ta hybryda składa się z jednego silnika benzynowego i aż trzech silników elektrycznych, bo auto ma napęd na wszystkie koła, dwa silniki elektryczne i jeden spalinowy są z przodu, z tyłu jest też silnik elektryczny, który napędza wyłącznie koła tylnej osi i ta współpraca tych <laughs> motorów i ich parametry no, pozwalają na bardzo dynamiczną jazdę, bo jeśli powiem, że to auto z tym napędem, ten napęd w tym samochodzie ma moment obrotowy wynoszący ponad sześćset niutonometrów, a moc maksymalna tego zespołu napędowego tej hybrydy to prawie pięćset czterdzieści koni, no to nawet jeżeli ten samochód waży gotowy do jazdy dwa tysiące dwieście kilogramów, no to i tak czyni z niego ten napęd rakietę. Proszę sobie wyobrazić, że ten samochód do prędkości stu kilometrów przyspiesza w niespełna pięć sekund. Ja niedawno jeździłem Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy, tamto auto miało pięćset dziesięć koni i też bardzo przyzwoite przyspieszenie, bo tam w granicach trzech i paru sekund, no ale rasowa wyścigówka taką jak jest dziewięćset jedenaście G T trzy, a to jest S U V, ważący prawie dwa razy tyle co ten samochód. I co ciekawe, ten model y, z tym napędem wcale nie jest taki bardzo paliwożerny, bo naprawdę trzeba się starać, żeby średnie spalanie y, w przypadku tego samochodu mm, przekroczyło y, sześć litrów, a często jest poniżej sześć litrów na sto kilometrów. No przyznacie, że jest to wynik bardzo dobry. I kończąc już o napędzie, to powiem jeszcze tylko tyle, że silnik benzynowy, który tu pracuje w tym samochodzie, ma zaledwie półtora litra i tylko niewiele ponad sto czterdzieści koni mechanicznych. Ta pozostała moc, czyli te prawie czterysta koni, bierze się z kombinacji tych silników elektrycznych, które e, sprawiają, że ten samochód jest e, tak dynamiczny e, jak no, rasowe auto sportowe. Pierwsza rzecz, która się <laughs> jakby rzuca w oczy, jeżeli się zbliżymy już do tego samochodu z kluczykiem w ręku, to ten samochód od razu nie tylko otwiera nam drzwi, ale także uruchamia cały napęd. Tu nie ma żadnego przycisku start-stop, żadnego przycisku rozrusznika, po prostu już jest gotowy do jazdy. I tak samo wtedy, kiedy skończymy podróż, wysiądziemy z tego auta, natychmiast wszystko gaśnie, auto się zamyka i no, możemy do następnego razu uważać go za uśpionego.
Tak jak mówiłem, zespół informatyczny, który znajduje się na pokładzie tego samochodu i dostępność do niego, no, wymaga pewnego przygotowania, bo dobrze byłoby, żeby na spokojnie zapoznać się z wszystkimi systemami, z wszystkimi funkcjami, które ten samochód oferuje, a jest ich naprawdę wiele, bo wyobraźmy sobie, że tutaj jest regulowane zawieszenie od siedemnastu do dwudziestu jeden centymetrów, prześwit się może wahać, ale są też trzy tryby jazdy z różnym ustawieniem zawieszenia. Jest chyba sześć trybów jazdy, takich do normalnej jazdy, które ustawiamy sobie, żeby jeździć albo oszczędnie, bardzo oszczędnie, albo dynamicznie, czyli te wszystkie eko, sport, jazda po śniegu, po piasku, czy na przykład w trudniejszym terenie. Także obsługa, która tutaj czeka na kierowcę, jest troszeczkę nietypowa, jak w autach, do których jesteśmy przyzwyczajeni. No po, proszę zobaczyć, tak jak w Mercedesie obsługa foteli, elektryczna regulacja, wszystko znajduje się w drzwiach. Tego raczej producenci europejscy nie stosują. Tunel środkowy wysoko podniesiony, pod spodem bardzo duży schowek z gniazdkami U S B pozwalającymi doładowywać na przykład telefon. I yy, dźwignia zmiany biegów, no już w tej chwili chyba takie będą, po prostu yy, dźwigienka, którą do tyłu podrzucamy do góry, w dół, drive, parking i to jest wszystko, co trzeba, tak powiem, na początek yy, o yy, korzystaniu z tego samochodu wiedzieć. Yy, ten ekran, który tutaj mam przed sobą, jest dotykowy i przyznam szczerze, że nie wszystko tu mi się podobało, bo czasami yy, mimo tego yy, dotyku, no nie było to aż takie precyzyjne. Myślę, że tutaj inżynierowie Omody powinni troszeczkę popracować, zwiększyć czujność albo niektóre funkcje wymienić na te bardziej tradycyjne, z których no już zaczynają coraz częściej znowu producenci europejscy, japońscy i koreańscy korzystać. Chińczycy jeszcze zafascynowani tą nowoczesnością uważają, że wszystko jest możliwe przez dotyk. No nie do końca, nie do końca. I teraz wrażenia z jazdy. No tak jak mówiłem, samochód jest bardzo komfortowy, bo w Omodzie uważają nawet, że on się tak ociera o segment premium. No jeszcze może nie <laughs> mają odwagi tamtego jednoznacznie mówić, ale rzeczywiście samochód jest bardzo komfortowo wyposażony. To jest podobno naturalna skóra, bardzo solidne spasowanie tego wszystkiego. Ilość funkcji i takich zadań, które tu można spełnić, jeśli chodzi o komfort, no to jest po prostu rzeczywiście na poziomie tych aut, które są zaliczane do tej wąskiej grupy samochodowej światowej elity. Ale Omoda dziewięć Super Hybrid to, tak jak powiedziałem, przede wszystkim napęd, przede wszystkim wygoda, oszczędna jazda i pewność zachowania się w czasie jazdy, bo ja zrobiłem taki test jadąc autostradą, jadąc ponad sto czterdzieści kilometrów na godzinę i ten samochód się zachowuje bardzo stabilnie. Tam nie ma jakiegoś pływania, nie ma jakiegoś takiego niepewnego tutaj zachowania się układu kierowniczego, po prostu idzie jak przecinak. Ja nikogo nie zachęcam, zresztą użytkownicy tego typu samochodów raczej nie ścigają się na autostradach, czy nawet na, na, na jakichś tam prostych odcinkach, ale ten samochód jest bardzo, bardzo przewidywalny. Generalnie bardzo ciekawa propozycja i tak jak w przypadku innych modeli chińskich marek, cały czas się zastanawiamy, jak to długo wytrzyma, jak będzie z dostępnością części, jak będzie z terminowością ewentualnych napraw. No Chińczycy zapewniają, że wszystko będzie w porządku, no ale to wymaga czasu, żeby te samochody się oswoiły na naszym rynku i my także z nimi.